Cześć skorpionki, witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Kochani, dziękuję za Waszą cierpliwość. Dawno mnie tutaj nie było, ale musiałam zaprowadzić pewne rzeczy do porządku, kochani, i przy okazji jeszcze byłam chora ze dwa razy, także aha. Wracam dopiero teraz dla Was, kochani, i proponuję Wam dzisiaj dwutygodnióweczkę taką, słuchajcie, od 12 kwietnia do 23 kwietnia, tydzień 15 i 16. Co? Zobaczymy, co tam u Was. Talie są dwie, główna, dopowiadające i dopowiadające, słuchajcie, przetasowane, już czekają tutaj na Was, moje kochane skorpionki. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście, dziękuję za wszystkie lajki, kochani, komentarze, subskrypcje, wszystkie są mile widziane. Ja wiem, że wy wiecie, moje kochane skorpionki. Zatem, jak zwykle, zobaczymy, co tam u Was, zobaczymy, jaka jest energia główna, zobaczymy, co idzie do przyszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać. Zobaczymy, jak Wy się z tym macie, moje kochane skorpionki. Zobaczymy, co przyniesie najbliższa przyszłość, związki dla związkowców, związki dla singli, niespodzianka, praca, finanse i wynik bądź rada. Co, moje kochane skorpionki? Co tam u Was, kochani? Zatem zaczynamy. Poproszę energię główną dla skorpiona. Tydzień 15-16 od 12 do 23 kwietnia 2023. Co tam u skorpionka? Uhuhu, głupiec, kochane moje skorpionki. Jakaś nowa droga przed Wami, co? Bądź jakiś skorpionek jest na jakimś wyjeździe teraz. Możliwe, słuchajcie, święta po świętach. Czy skorpionek jeszcze nie wrócił, <laughs> co? Z czasów, <coughs> przepraszam. Ojejku, rzeczywiście, zobaczcie, tutaj mamy 4 miecze. Kochane skorpionki, ja myślę, że Wy gdzieś pojechaliście, może do jakiegoś lekarza, bądź słuchajcie, może zrobić jakiś zabieg, może ktoś zęby robi w Turcji. <laughs> Nie wiem, tak mi przyszło. <clears throat> Zatem, kochane moje skorpionki, wygląda to dobrze. Pamiętamy tylko przy tym głupcu, pamiętamy przy głupcu, żeby sprawdzać jakieś, słuchajcie, dokumentacje albo informacje, które do nas przychodzą, ponieważ wiecie, jak jesteśmy na nowej drodze życia, bądź, o, może być jakaś nowa droga życia, bądź słuchajcie, jeśli jesteśmy w podróży w jakimś nowym miejscu, to czasami jesteśmy tacy naiwni, wiecie. <coughs> Przepraszam, dlatego słuchajcie, uważamy przy tym głupcu, żeby nie być zbytnio naiwnym. Generalnie, słuchajcie, ja myślę, że to jest dobra energia. To po prostu skorpionek gdzieś fajnie przebywa w jakimś fajnym miejscu z fajnymi ludźmi. Tam, gdzie świeci słońce, podejrzewam, co? Myślę, że może jesteście w miejscu, gdzie Gdzie coś się tam dla Was zaczyna od nowa. Jakąś, słuchajcie, jakieś nowe przeżycie, jakieś nowe doświadczenie skorpionek zbiera, bądź będzie zbierał. No, dobrze to wygląda, skorpionki, jest ok. Skorpionki, zatem co idzie do przeszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać? Kurczę, nowa droga życia u skorpionka. Nowy etap, słuchajcie, nowy etap w życiu przy tym głupcu. Tak to jest. Okej, skorpionki. Co idzie do przyszłości, bądź co z przyszłości może na Was wpływać? Tutaj, co my tu mamy? Ojejku, zobaczcie, do przyszłości idzie jakieś, słuchajcie, jakieś takie, jakieś niemiłe sytuacje. Idą do przyszłości. Tak, tak. Bądź, słuchajcie, takie spotkanie. Spotkanie z kimś po jakimś czasie takim dłuższego niewidzenia się. Ojejku, kochankowie. <coughs> Kochankowie. Słuchajcie, kochane skorpionki, też tak mogło być, że może tam wasza druga połówka bądź osoba, którą lubicie, może coś tam wam powiedziała takiego niemiłego. Mógł to być bliźniak. Mógł to być bliźniak, no. Bądź, słuchajcie, silny bliźniak, ja to mówię, silny bliźniak. Ale niekoniecznie. Ja myślę, kochane skorpionki, że do przyszłości idą, słuchajcie, jakieś takie patrzenie. No właśnie, tak, to idzie do przyszłości. Patrzenie w przeszłość i się zastanawianie, ojejku, fajnie tam było, albo dlaczego on mi to powiedział, albo ona. Słuchajcie, ja widzę, że wy jesteście ponad to i to idzie do przyszłości. Właśnie, ta piątka kielichów. Ponieważ, zobaczcie, na tej karcie są trzy rozlane kielichy, aha, a te dwa kielichy są jeszcze do góry postawione, czyli coś tam jest, słuchajcie, fajnego w tych dwóch kielichach. No, dla Was nowa droga życia. To jakieś takie smutki związane z przeszłością idą i może, słuchajcie, z jakąś tam nieudaną miłością, bądź, słuchajcie, może z jakąś tam, może z jakąś decyzją, może skorpionek musiał podjąć decyzję, była ta decyzja dla Was ciężka, słuchajcie, ale Wy już, słuchajcie, idziecie tą nową ścieżką życia, słuchajcie, wiecie? Tak, tak, tak to widzę. Lekkim krokiem. No, kochane skorpionki, nie martwimy się, nie patrzymy w przeszłość. Jak Wy się z tym macie? Jak Wy się z tym macie, moje kochane skorpionki? Co jest w Waszych głowach? <laughs> O, super! A Wy poczuliście, kochane skorpionki, wasza energia, Wy poczuliście, Wy czujecie, że to jest dobra decyzja, cokolwiek tam podjęliście, cokolwiek się wydarzyło i ta nowa droga życia to jest ten nowy etap, to jest dla Was dobre. Wy jesteście zadowoleni, słuchajcie, jesteście zadowoleni. As buław tutaj, kochani, też tak może być, że skorpionek, słuchajcie, to jest ten taki Też tak może być, że skorpionek właśnie myśli o tej drugiej połówce, o kimś, słuchajcie, tej waszej miłości, macie to w głowie, tą osobę, tą sytuację i słuchajcie, jakaś nowa będzie okoliczność, aha, żeby może, słuchajcie, z tą waszą połówką coś tam zrobić, zdziałać razem. Generalnie, słuchajcie, ten król kielichów, on jest zadowolony, w ogóle super energia, on jest zadowolony z tego, co ma, też gdzie jest, on, słuchajcie, tutaj za nim są statki, pływają, wiecie, jest burza, nie, sztorm na morzu, a on tutaj siedzi, słuchajcie, na tronie z dwoma kielichami i jest cool. Dobrze, słuchajcie, skorpionki, bardzo dobra energia. Bardzo dobrze się macie w ciągu tych 2 tygodni. To jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, co jest w naszych głowach, słuchajcie. Dobre macie nastawienie. Nastawienie niczym król kielichów. Dobra, spoko. Skorpionki, co przyniesie najbliższa przyszłość dla Was? Może być ten kolejny tydzień. O, kochani, o proszę, co ja tutaj widzę? Odchodzenie od sytuacji, które nam nie służą. Podróż. Ojejku, podróż, tak. <laughs> Podróż w waszej sprawie was czeka. Może być jakaś podróż do pracy, słuchajcie. Może będziecie uskuteczniać coś nowego, jeśli chodzi o pracę, ale generalnie też, słuchajcie, wyzdrowienie, właśnie, wyzdrowienie. Także jeśli ktoś się martwi o jakieś tam rzeczy zdrowotne, ja tutaj widzę ozdrowienie. Słuchajcie, Królowa Pentakli, ona jest zdrowa. <laughs> Ona jest zdrowa i dobrze zarządza, mała cesarzowa. Dobrze, słuchajcie, 8 kielichów. 8 kielichów, wiecie co, to też jest takie, generalnie mówiąc, to jest takie przesycenie emocjonalne, to jest takie, dużo tego, nie? Tu kielichy, tu. To jest takie, gdzie człowiek mówi, ach, odchodzę, zostawiam to wszystko, nie wracam. No i zazwyczaj tak jest, że się wraca, ale się co się powie, słuchajcie, skorpionki, to wasze, czegoś jak się nagadacie, <laughs> słuchajcie. No nic, zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie, już tasuję talię dopowiadającą. 8 kielichów. Na najbliższą przyszłość dla skorpionka. O, król buław. Jest dobrze, kochani. 10 pentakli, no jest wspaniale. Kochani, jak się cieszę, skorpionki, jest dobrze, jest wspaniale. Słuchajcie, tutaj widzę rodzinę, rodzinne przedsięwzięcie. Aha.
Super, gwiazda, słuchajcie, spełnianie marzeń. No i sąd ostateczny, słuchajcie, jedna z najlepszych energii w tarocie. Pomyślne zakończenie spraw, ale takie, słuchajcie, też mamy błogosławieństwo z niebios, <laughs> słuchajcie, kochani. Może jakiś wam się, może uda wam się jakiś, jak to się mówi, wygrać jakiś proces, słuchajcie, może jakaś właśnie przyjdzie decyzja, może niekoniecznie, ale słuchajcie, jakaś wygrana dla was, wiecie, jakieś spełnienie marzeń. Przychodzi do was coś dodatkowego, coś, co sprawi, że będziecie bardzo zadowoleni, będziecie bardzo szczęśliwi, może nawet jeszcze popłyną łzy szczęścia. Przy tej gwieździe tak jest. Słuchajcie, ta gwiazda nam dodaje nam zdrowia, dodaje nam kasy, przyjaciół, miłości i słuchajcie, nawet klejnoty. Generalnie ja myślę, moje kochane skorpionki, że jest wszystko ok, jest wszystko dobrze. Najbliższa przyszłość czeka Was może, tak może być, że jakaś, słuchajcie, może przeprowadzka w jakieś fajne, dobre dla Was miejsce. Aha, już po jakimś takim naprawdę czasie, już takiego, przy tych 8 kielichach, to już naprawdę czekamy na tą przeprowadzkę, <laughs> no. Ale generalnie to cokolwiek tam do Was idzie, to będzie spełnieniem, będziecie się bardzo dobrze czuli. I mam tutaj tego króla buław, ten król buław, on idzie po swoje i on używa sprytu, swojej charyzmy, ale to jest dobre, to jest bardzo pozytywne. Mhm. Dobrze, jest super, moje kochane skorpionki. Zatem skorpionki w związkach, co tam u Was, kochani? Związki dla związkowców. Jak to wygląda z tej strony? Widzicie, jak spojrzymy tutaj na ten rząd pierwszy, tak to działa, że w przeszłości wydarzyła się jakaś może niemiła dla Was sytuacja, ktoś coś powiedział, skorpionek nie był zadowolony, trochę czasu minęło, skorpionek już doszedł do siebie i zostawia to, co Wam nie służy i idziecie, słuchajcie, po swoje, po lepsze, słuchajcie, idziecie tutaj po to spełnienie marzeń. Super, dobrze to wygląda, skorpionki. Skorpionki zatem związkowcy, co tam u Was w związkach? A super, fajnie, słuchajcie, współpraca, kooperacja ze swoją drugą połówką, nad czymś działacie. Rzeczywiście może być działacie nad tym domem, a tutaj zobaczcie, mamy umiarkowanie, czyli energia płynie, jest przepływ energii, informacji, słuchajcie, jest dobrze, słuchajcie, w związkach jest wspaniale. Nad czymś razem działacie, skorpionki. Jeśli była taka sytuacja, że się tam, nie wiem, może gdzieś tam pokłóciliście, albo nie pokłóciliście, może jakaś była wymiana zdań, to dochodzi, słuchajcie, do porozumienia. Fajnie, dobrze, dobrze to widzę w związkach. Mhm. Kochane skorpionki, single, co tam u Was?
Związki dla singli. Singli. <laughs> Skorpionki moje kochane, single, co tam u Was? Uhu, jak wspaniale. Mała cesarzowa, królowa pentakli, moje kochane skorpionki. Myślę, że... A co tam mamy? O, rycerz buław. Rycerz buław. No, kochane skorpionki, single. Ja myślę, że może tak będzie, już sięgam po drugą talię, że za granicą, może pojedziecie za granicę, bądź gdzieś dalej od waszego miejsca zamieszkania i słuchajcie, i myślę, że tam będziecie wydawać kasę. <laughs> Tam będziecie wydawać kasę, ale też tak może być, że poznacie kogoś na jakiś szybki romansik. Zaraz dopowiemy, dobra? Zaraz dopowiemy. Przy tym rycerzu buław, słuchajcie, fajnie się czujemy, jest okej. Ale to tak może być, że wy jako ta królowa buław, wy chcecie jakiejś stabilizacji, a ten rycerz buław, to on tylko chce się zabawić. Wiecie? Ale zaraz, słuchajcie, sobie zaraz dopowiemy. Ta królowa pentakli, słuchajcie, królowa pentakli. Czy ja powiedziałam przed chwilą królowa buław? Nie. Królowa pentakli. Jest energia ziemska, słuchajcie. Energia ziemska, czyli takiego też dogadzania sobie, słuchajcie. Energia wenusowa. Zobaczcie, sprawiedliwość. O Boże. Od wyboru do koloru. Skorpion singiel nie wie, co ma zrobić. Dwa kielichy, ale szuka miłości. Czeka na tą miłość, co? Skorpionki single, ja tutaj widzę tak, że że będzie ciężko Wam się zdecydować, wiecie, co zrobić, gdzie pójść, słuchajcie, z kimś się tam może umówić, ponieważ tego będzie dużo. Przy 7 kielichach tak jest, że ciężko jest nam, słuchajcie, tą jedną rzecz, zdecydować się na jedną rzecz, na jedną sytuację, na jedną osobę. Ale słuchajcie, przy tej sprawiedliwości tak jest, że wy będziecie, że cokolwiek, słuchajcie, podejmiecie, jakąkolwiek decyzję, będzie ta decyzja dobra. I tak, ciężko Wam będzie, słuchajcie, wiadomo, przy siódemce kielichów, nie wiadomo na czym się skupić, czy zajrzeć do tego kielicha, czy do tego, ale ja widzę, że I to może być też tak, kochani, że przez internet możecie poznać kogoś właśnie z tego strygonu ognia. Baran, lew bądź strzelec. I ciężko będzie Wam się zdecydować. I teraz się zastanawiam, czy... Wiadomo, to jest czytanie na jeden tydzień. Ale teraz tak myślę, przy tym głupcu. Co? Przy tej Waszej energii głupca i przy tej najbliższej przyszłości, gdzie spełniacie marzenia, ja myślę, może tak być, kochani, że jak kogoś poznacie w tym tygodniu, w ciągu tych 2 tygodni, może coś z tego być. Ciężko będzie Wam to zobaczyć na samym początku, wiadomo, ale myślę, że będzie dosyć tego odgradzania się z Waszej strony. Dosyć tego, słuchajcie, takiego chowania swojego serca. I myślę, że skorpionek single będzie ruszał po swoje. Co? Słuchajcie, jesteście w energii Królowej Pentakli. Królowa Pentakli niczym mała cesarzowa podejmuje dobre decyzje dla siebie, dla swoich bliskich. Także cokolwiek się wydarzy, słuchajcie, kochani, moje skorpionki, w ciągu tych 2 tygodni, nie bójcie się, nie obawiajcie się, tego będzie dużo, będzie się działo. Tutaj, słuchajcie, ten rycerz buław, 2 razy on mi się pojawił. No będzie interesująco, będzie ciekawie, ale wy będziecie i tak się trzymali tej ziemi. W sensie, że nie będziecie naiwni, wiecie? Będziecie się dobrze bawić, fajny czas będzie, nie dacie się omamić. To właśnie mi się podoba. Ale generalnie dobrze to widzę, wiecie? Rzeczywiście możecie kogoś fajnego poznać. No, kurczę. Dobra, skorpionki. Co tam? Jaka jest niespodzianka? Niespodzianka dla skorpionka na przyszły tydzień, 15. Nie, my jesteśmy już w tygodniu 15. No, niespodzianka. <laughs> Jaka jest niespodzianka dla skorpionka? Skorpionek, niespodzianka. Ojejku, zobaczcie, 5 mieczy. 5 mieczy i sąd ostateczny. Kochane skorpionki, może tak być, że ktoś z Was decyduje się na upiększanie jakieś, może jakiś tatuaż, bądź jakiś makijaż permanentny, <laughs> coś z igłami, także tak może być. To jest jedna sprawa, ale co to za niespodzianka? Może uda się to, dlatego. Ale kolejna sprawa jest taka, że tą niespodzianką może tak być, że coś nie pójdzie po waszej myśli, wiecie? Coś związanego z jakimiś sprawami urzędowymi. Ale zobaczmy, i to też tak jest, słuchajcie, ja zawsze idę tą dobrą stroną, pozytywną stroną, jeśli chodzi o niespodziankę szczególnie. Dlatego ja myślę, że może tak być, że skorpionek użyje swojego sprytu i uda Wam się, słuchajcie, wyjść na swoje, bądź ktoś wobec Was okaże się może niezbyt uczciwy, co? To powiedzmy sobie.
Tą piątkę mieczy. I to jest też, słuchajcie, tu było 5 kielichów i tu jest piątka mieczy. Słuchajcie, jak coś miłego się nie, może się coś takiego niemiłego wydarzyć, wiecie, w tym tygodniu. Ale zobaczcie, po raz drugi piątka mieczy. I to, słuchajcie, wyrzuci Was na nową drogę życia. <laughs> No, w takim skrócie. Aha, wisielec. I król mieczy. Okej. I trzy kielichy. No dobra, skorpionki, to jest dla jednego skorpionka. Może niespodzianką będzie to, że wyjdzie na jaw jakaś prawda na temat związku bądź jakiejś sytuacji, że okaże się, że jest tam Was więcej niż potrzeba. Dobra? Tak jest przy trzech kielichach. A czasami okazuje się, że jednak o tą jedną osobę jest za dużo. <laughs> Co? I Wy będziecie robić porządki, moje kochane skorpioneczki, co? W tym tygodniu będziecie ucinać sytuacje i osoby, które Wam nie służą. Ale, kochani, ale, idąc pozytywnym tropem tutaj, tej niespodzianki, ja myślę, że dojdzie do Was w końcu jakaś prawda. Ta prawda będzie bolała, ale ta prawda Was, słuchajcie, wyleczy. No. Spowoduje ona, że tak, że wyjdziecie na swoje, moje kochane skorpionki. Przy tym głupcu jakaś nowa droga życia, jakaś zmiana, słuchajcie, kochani, kochane skorpionki, jakaś zmiana Was czeka. Bądź Wy zmienicie zdanie, bądź ktoś zmieni zdanie. Ten król mieczy, powiem Wam, on tak kalkuluje na chłodno. Dużo tych mieczy tutaj. Za dużo tu uczuć nie ma. Tak samo tutaj, słuchajcie, i to tak właśnie, kurde, tak właśnie może być, że albo skorpionek będzie wobec kogoś nie fair, ale wiecie, to będzie wyglądało, że to jest nie fair, ale wy to sobie robicie przysługę. Ucinając jakieś sytuacje, jakiegoś tam diabła, słuchajcie, wywalając, bądź wobec was coś takiego przyjdzie, no. Ale słuchajcie, ja tutaj widzę ten sąd ostateczny. Ten sąd ostateczny to jest super energia w tle. No. Myślę, że po prostu skorpionek będzie robił porządki w związkach. I dlatego pokazujecie się, że jesteście na nowej drodze życia, na nowym etapie. No. Dobrze, słuchajcie, to wygląda, nie jest źle. Dobra, skorpionki, zatem praca, finanse, jest praca, są finanse, jak to wygląda? Praca, finanse dla skorpionka.
A jest, super, jest praca, jest finanse, strzał w dziesiątkę, paź buław, może tak być, słuchajcie, że dostaniecie jakiś, jesteście pełni entuzjazmu, że dostaniecie może jakąś nową pracę, bądź jakiś nowy projekt do prowadzenia. Generalnie, wiecie co ja jeszcze myślę? Ja jeszcze myślę, to słuchajcie, wracając do niespodzianki, że może tak być, że jakiś skorpion będzie załatwiał problemy, nie, będzie się leczył, będzie coś tam, słuchajcie, ze zdrowiem będziecie działać. Tutaj ma w pracy, jest wszystko ok, jest dziesiątka, słuchajcie, dziesiątka pentakli. Dobrze to wygląda na robotę, jest robota, <laughs> jest praca, może być tak, słuchajcie, że pracujecie w jakiejś firmie rodzinnej i tam będziecie, słuchajcie, działać, ale jest spoko, jest ok. Może jakieś też zakończenie projektu dla Was, pracy finansami. I też tak może być, słuchajcie, że rzeczywiście jakiś nowy etap życia Was czeka, kochane moje skorpionki. To też jest to właśnie połączone z pracą Waszą. No, dobra. Rada bądź wynik tego czytanka dla skorpionka. Rada bądź wynik dla skorpionka. <coughs> Koło fortuny. Słuchajcie, kochani, szykujcie się do podróży. Jeśli szykujecie się do podróży, pamiętajcie o dokumentach. Zobaczcie, 8 buław, znowu komunikacja, też podróż, prawda? Jakieś komunikowanie się, informacje będą przychodziły do Was, do wasze pole rzeczywistości, moje kochane skorpionki, dlatego słuchajcie, bądźcie uważni, uważne, ponieważ tam w tym gąszczu informacji może być jakaś ważna dla Was informacja. No właśnie. Kochani, koło fortuny, przy kole fortuny krążymy, kluczymy, także uwaga, żeby się nie zgubić, ale muszę Wam powiedzieć tak, skorpionki, że macie bardzo mocne karty, macie wielkie arkana, macie począteczki i macie zakończenia, cokolwiek to jest, zakończenie Waszej sprawy i wchodzicie na jakiś nowy etap życia. Ja to tak to widzę, no, bo jakiś tam, słuchajcie, czas, po czasie niemiłym dla Was, słuchajcie, po piątka kielichów idąca w przeszłość, słuchajcie, w przeszłości rzeczywiście coś tam się zadarzyło niemiłego dla Was, kochani. Ale ja widzę, że Wy będziecie ponad to i ruszacie, słuchajcie, podróż, nową podróż życia, <laughs> co? Tak się mówi? Chyba tak. Dobra, dzięki kochane skorpionki, pozdrawiam, pa pa!